Ta decyzja o rozegraniu tego hitowego meczu Mistrza Polski z wicemistrzem wynika tylko i wyłącznie z faktu, że chcemy po prostu umożliwić jak największej liczbie kibiców na żywo zobaczenie tego spotkania, bo z takimi zapytaniami się spotkaliśmy. Co do samego meczu, tak od poniedziałku od godziny 12 rusza sprzedaż biletów na to spotkanie. Można je kupić w Galerii Olimpia na naszej wyspie lub po prostu w internecie. Ważna informacja dla karnetowców. Ci wszyscy z Państwa, którzy mają karnety na sezon, będą mogli podczas trzech kolejnych najbliższych spotkań w Bełchatowie, czyli dwóch spotkań ligowych i jednego Ligi Mistrzów, wymienić i otrzymają Państwo za okazaniem karnetu zaproszenie na to spotkanie. Wydzieliliśmy sektor, są to najlepsze miejsca, jakie mamy na obiekcie. Wydzieliliśmy sektor specjalnie właśnie dla wszystkich Państwa, którzy posiadają karnet. Wszystkie szczegółowe informacje dotyczące sprzedaży biletów są już na naszej oficjalnej stronie.